Cześć, Gienka. Cześć, Gienek. Masz taką dziwną minę, jakbyś coś knuł. No, bo ja mam coś dla ciebie. Dla mnie? <laughs> Tak, dla ciebie. A co masz dla mnie? No, bo jutro jest Dzień Kobiet. <gasps> Ej, no nie gadaj, że masz dla mnie coś z okazji Dnia Kobiet. Mam. <gasps> Gienek? Mój najlepszy bracie na świecie. Mm. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Dziękuję ci, to jest takie piękne. No, bo ty jesteś taka na płci żeńskiej pacynką. Mhm. I ja dzwoniłam do naszego dziadka i on powiedział, że z okazji Dnia Kobiet zawsze należy dać kobietom i małym kobietom też kwiatka. Mhm, to jest przeurocze. Jakie? Przeurocze. Ale jeszcze dziadek powiedział, że kiedyś się też dawał rajstopy. No ale ja sobie pomyślałam, że jak ty już jesteś skarpetką, to nie ma sensu dawać ci rajstop. Słusznie. Dziękuję ci. Ale Gienka, wiesz co, bo ja mam też kwiaty dla innych kobiet w przepięknym królestwie. Jak się strasznie cieszę. No to może tylko będę potrzebował twojej pomocy w tym, dobrze? Dobrze. No to może chodźmy i zróbmy jakiś fajny odcinek z okazji Dnia Kobiet. Dobrze. No, czekaj.
Gieniusia, jakiego ty masz pięknego kwiatka.
Cześć. Mam.
A skąd go masz?
Od mojego brata.
Wow, ale coś mi się zdaje, że to może być związane z jutrzejszym dniem?
Tak.
Gienek, ale ty jesteś dżentelmen.
Bo ja mam niespodziankę dzisiaj. Tylko Gienka musi mi trochę pomóc. Dla wszystkich kobiet.
Wow.
Mhm.
Poproszę, Adam, gdybyś mógł podać. O, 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 tak, tamto, tak, tak, tamto. Jeszcze trochę w lewo.
Ze przyjemnością.
O.
O, jejku,
Ale
O.
Gienek, ale ty żeś zrobił
piękna niespodzianka.
Proszę.
niesamowitą rzecz.
Mm, ten nie.
Ten będzie, ten ładny, ale jeszcze nie teraz.
Ojej, dziękuję.
Proszę, ciociu Ingo.
Mhm.
Oh,
Proszę. Dziękuję ci, kochane. Czym ja to mam złapać teraz?
wow.
Po prostu. <laughs> Może sobie położę na kolanach.
Połóż, on będzie pięknie
No właśnie.
Mm.
wyglądał. Taki kwiat.
Proszę, ciociu Nadio.
A ja pomogę.
Wow.
O.
Ale dżentelmen.
A ten taki malutki będzie dla wszystkich dziewczynek, które oglądają program.
Dziewczynki, to dla was. Ależ fantastyczny pomysł.
Tadam! Gienek, ty jesteś w ogóle fantastyczny.
Niezwykły.
Widzisz? Jednak. To ja może swój włożę do wody, żeby on tutaj nie zwiędł. Ja chyba swój też, bo jak woda jest, to może niech nam te wszystkie kwiaty towarzyszą tutaj, ale Gienek, naprawdę jestem pod wrażeniem. Nie spodziewałam się, że ty umiesz takie piękne gesty robić. No dziadek Pacynka mi podpowiedział, że tak się robiło i robi i warto.
Piękny gest.
I
Chłopaki, to macie jeszcze czas, bo to jutro dopiero będzie.
tak, i jeszcze chciałem powiedzieć wszystkiego najlepszego wszystkim paniom.
Niezwykłe. Dziękujemy bardzo. <laughs>
Tak. Ale ja mam takie pytanie do cioci Ingi, do Adama. Czy może mamy jakąś taką, no nie wiem, jakąś piosenkę, żeby coś zaśpiewać z okazji Dnia Kobiet? Czy mamy coś takiego związanego w ogóle, nie wiem, z kobietami, z paniami?
Mamy, mamy. Chyba najbardziej będzie pasowała najpiękniejsza z kobiet.
<gasps> No właśnie, bo to jest chyba o Maryi, prawda?
O Maryi!
Ojej, a Maryja była bardzo piękną kobietą.
Najpiękniejsza z kobiet.
I tam są takie wspaniałe słowa, prawda? Że najpiękniejsza z kobiet, bo co?
Bo ma miłość w sobie.
No właśnie, więc wszystkie drogie dziewczyny i pani i w ogóle, i w ogóle życzymy wam dużo miłości. A zaśpiewamy?
Dziękujemy. Oczywiście.
Najpiękniejsza
Piękniejsza z kobiet, bo ma miłość w sobie, uczy nas miłować, życie w Bogu schować. Najłaskawsza Pani, modli się za nami, byśmy wypełnili to, co mówi Pan. Kochana Maryjo, prześliczna Lilio, naucz nas wypełniać to, co mówi Pan. Tyś to wypełniła, mocno w Bogu żyła i my, dzieci Twoje, chcemy tak jak Ty.
Już mi się przypomniało! Przecież myśmy kiedyś do tej piosenki nagrywali pacynkowy teledysk.
Cóż takiego? No, pamiętam i to bardzo fajne.
Koniecznie dzisiaj musimy na koniec go obejrzeć.
Tak.
Na koniec odcinka, niespodzianka.
Ale kapelmistrzu Adamie, ja pamiętam, żebyśmy tam na początku do mikrofonu coś takiego fantastycznego śpiewali, co ty śpiewałeś. Pamiętasz, jak to szło?
Muła?
Tak, tam jest taki fantastyczny wstęp, który był śpiewany a kamal, a ka, a,
No. Pom, pom, pom.
A
a, k,
Bez akapeli, czy
cappella.
a, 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 a cappella, czyli bez towarzyszenia instrumentów.
akapella, przepraszam.
<laughs> Pięknie, Gienek.
Mhm.
Mhm. No i to było rzeczywiście takie fajne, takie pą.
Pom, pom. No dobra, czekaj, muszę sobie przypomnieć.
No, co tam było? Co to tam było?
Mm, pom, tu, du, du, di, du, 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 da, da, di, du, dum, du, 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 di, du.
Pa, pa.
Dum, No dobra, a może...
Że też takie fantastyczne rzeczy można robić paszczą.
To ja spróbuję to zaśpiewać, a wy śpiewajcie zwrotkę. Zobaczymy, czy nam się to łączy. Czy ja to pamiętam, dobra? Raz, dwa, trzy i...
Uuu.
Najpiękniejsza z kobiet, bo ma miłość w sobie, uczy nas miłować, życie w Bogu schować. Ale super! Najłaskawsza Pani modli się za nami, byśmy wypełnili to, co mówi Pan.
Wow, Adam, ale pamięć.
O, fajnie.
Ale aranż!
Dla wszystkich pań.
O,
O, <laughs> panie zawsze wtedy robią o. Dlatego warto, przecież to jest takie miłe.
warto.
Słuchajcie, fantastycznie, no pięknie tutaj to, to wychodzi. Myślę, że może pouczymy się troszkę z dziećmi, może śpiewać tę piosenkę fantastyczną na głosy.
Tak,
O,
Co wy na to?
koniecznie.
bardzo chętnie.
Myślę, że pierwszy głos to już w miarę znamy, prawda? Zawsze sobie można posłuchać, można sobie puścić teledysk, ale ja chciałabym was nauczyć razem z pacyniakami drugi głos, którego tam nie ma.
O, pięknie.
I wszyscy, którzy chcieliby się nauczyć drugiego głosu, śpiewają coś takiego. Najpiękniejsza z kobiet, bo ma miłość w sobie. Proste?
Tak?
To spróbujmy razem wszyscy. Dobrze? Raz, dwa, trzy i...
Najpiękniejsza z kobiet, bo ma miłość w sobie.
I potem uczy nas miłować, uczy nas miłować. A potem jest tak jak sopran. Życie w Bogu schować.
Życie w Bogu schować.
To już każdy zna. Czyli jest na początku dwa razy tak. Ta, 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 ta. I skaczemy trochę do góry. Ta, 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 ta. I normalnie. Życie w Bogu schować. Proste?
Proste.
No zaraz zobaczymy, jak...
No to spróbujmy zaśpiewać.
Okej.
Raz.
Dwa.
Dwa.
Tutaj jest nasz dźwięk. Najpiękniejsza z kobiet, bo ma miłość w sobie.
I do góry.
Uczy nas miłować, życie w Bogu schować.
I normalnie. I tak samo.
Najłaskawsza Pani modli się za nami, byśmy wypełnili to, co mówi Pan.
I do góry. I normalnie.
Proste, rzeczywiście, dzieciaki.
Nie?
Myślę, że dla was też proste.
No jak się śpiewa tak jeden głos, to proste, ale ciekawe, jak zaśpiewamy dwa głosy naraz.
Super. Aha. Dwa głosy. Adam, który głos chcesz śpiewać?
No to ja mogę ten no, normalny, pierwszy.
Ten normalny. Inga, który chcesz śpiewać?
Ja mogę śpiewać y, normalny.
To ja może zaśpiewam drugi.
Ha.
Z pacynkami w trzy głosie.
No dobrze.
Znaczy jednogłosie w trzech mordkach.
O!
W trzech mordkach, dobrze.
Dobrze, bardzo fajnie.
Buźkach. Dobrze, przepraszam.
Na, na, na.
Zaraz, zaraz, poczekajcie, poczekajcie, bo w sumie
Na,
A.
właśnie nie wiemy, jak jakich dźwięków śpiewamy.
na,
Mm.
Na, śpiewają wszyscy, którzy normalnie, a na.
No.
Spróbujmy razem.
Na.
Super, jeszcze raz.
Na, na, na.
Łapcie się. Raz, dwa, trzy.
Najpiękniejsza z kobiet, bo ma miłość w sobie, uczy nas miłować, życie w Bogu schować.
Normalnie. Uff.
Najłaskawsza Pani modli się za nami, byśmy wypełnili to, co mówi Pan.
No pięknie.
Brawo!
Jak się komuś pokiełbasiło, nic nie
Nie szkodzi.
Nie szkodzi.
szkodzi.
A refren?
Super, spróbujemy też refren.
Oczywiście.
Słuchajcie, zawsze w refrenie drugi głos ma ten sam kształt, czyli śpiewamy la, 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 la. Czyli mamy po dwie, dwie, dwa dźwięki na linijkę. La, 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 la. I podobnie jak w zwrotce, czwarta jest znowu normalnie. La, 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 la. Tak jak śpiewa pierwszy głos. Ja spróbuję, może ze słowami będzie nam się łatwiej połapać.
Mhm. Okej.
Raz, dwa, trzy, ja.
Kochana Maryjo, prześliczna Lilio, naucz nas wypełniać to, co mówi Pan.
I znowu to samo.
Tyś to wypełniła, mocno w Bogu żyła. I my, dzieci Twoje, chcemy tak jak Ty.
Normalnie.
Mogę też spróbować z wami?
Możesz. A może Adam, ty też chcesz spróbować z nami?
No to
Oczywiście, spróbuję.
Ta, to jest nasz dźwięk i mamy tylko dwa dźwięki na każdą linijkę.
dobrze.
Dobra.
Raz, dwa, trzy i...
Kochana Maryjo, prześliczna Lilio, naucz nas wypełniać to, co mówi Pan. Tyś to wypełniła, mocno w Bogu żyła. I my, dzieci Twoje, chcemy tak jak Ty.
Super! To ja mam teraz taki pomysł. Ciocia Inga śpiewa cichutko pierwszy głos, a my wszyscy drugi w refrenie.
Dobrze? O.
Okej.
Ko, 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 ko.
Mm. Ko. Ko, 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 ko.
Brzmi jak piosenka kurek. Ale to nie jest piosenka kurek. Nie, kobiet, też na ko.
A no właśnie.
Okej. Ko, ko, ko.
Mm, ko.
I my głośno, ona cicho. Dobrze. Dwa, trzy.
Kochana Maryjo, prześliczna Lilio, naucz nas wypełniać To, co mówi Pan. Tyś to wypełniła, mocno w Bogu żyła. I my, dzieci Twoje, chcemy tak jak Ty.
Wow, piękne.
Tadam! Super!
Brawo. To kto z was miał ten pomysł? Gienek? Gieńka?
W sumie to ja.
A, widzicie, czyli oni tylko zrealizowali. Brawo.
Ale za to jak?
Pięknie. No to chyba zaśpiewamy na koniec całość. Na dwa głosy spróbujemy.
Tak, a potem jeszcze obejrzymy teledysk z życzeniami dla wszystkich kobiet.
Wow, cudowne.
Najpiękniejsza z kobiet,
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo się pomyliłam z głosem.
Na...
najpiękniejsza z kobiet, bo ma miłość w sobie, uczy nas miłować, życie w Bogu schować. Najłaskawsza Pani modli się za nami, byśmy wypełnili to, co mówi Pan. Ko- kochana Maryjo, prześliczna Lilio, naucz nas wypełniać to, co mówi Pan. Tyś to wypełniła, mocno w Bogu żyła. I my, dzieci Twoje, chcemy tak jak Ty.
Brawo.
Yeah!
Dziękuję jeszcze raz, Gienku, za wspaniałego kwiatka.
To jest tulipan, żeby pan cię tulił, o.
Kochani, o, jakie piękne. Chłopcy, macie jeszcze cały dzień dzisiejszy i jutro od rana pomyślcie, jaką niespodziankę zrobić mamie, albo babci, albo siostrze. A teraz zapraszamy was do tego, żebyśmy zaśpiewali pełną parą. Z Gienkiem i Gienią najpiękniejsza z kobiet.
W teledysku!
Tadam!
<laughs>
Najpiękniejsza z kobiet, bo ma miłość w sobie, uczy nas miłować, życie w Bogu schować. Najłaskawsza Pani modli się za nami, byśmy wypełnili to, co mówi Pan.
Śliczna Lilio, naucz nas wypełniać to, co mówi Pan. Tyś to wypełniła, mocno w Bogu żyła i my, dzieci Twoje, chcemy tak jak Ty. Najpiękniejsza z kobiet, bo ma miłość w sobie, uczy nas miłować, życie w Bogu schować. Najłaskawsza Pani modli się za nami, byśmy wypełnili to, co mówi Pan. Kochana Maryjo, prześliczna Lilio, naucz nas wypełniać to, co mówi Pan. Tyś to wypełniła, mocno w Bogu żyła i my, dzieci Twoje, chcemy tak jak Ty. Kochana Maryjo, prześliczna Lilio, naucz nas wypełniać to, co mówi Pan. Tyś to wypełniła, mocno w Bogu żyła i my, dzieci Twoje, chcemy tak jak Ty.